Reklama.
Masz dość codziennych obowiązków? Odpocznij w weekend i spędź go z bliskimi, a gotowanie zostaw nam. Zapraszamy do Dębowego Zacisza w Kolniku na weekendowe rodzinne obiady w miłej, spokojnej atmosferze. Dębowe Zacisze w Kolniku, dziesięć kilometrów od Tczewa. Zaprasza.
Samorządy Żuław i Powiśla serdecznie zapraszają na pierwszą edycję Wielkiego Święta Strażaków. Powiślańsko-Żuławski Piknik Ochotniczych Straży Pożarnych. Już w sobotę, czwartego października w Nowym Stawie. Pokazy sprzętu ratowniczego, prezentacje jednostek O S P, smakołyki od kół gospodyń wiejskich, liczne atrakcje dla dzieci i młodzieży, a wieczorem koncerty muzyczne. Na scenie zagrają M I K, Góralskie Zbóje, a najlepsze hity zaserwuje D J Killer. Wstęp wolny. Patronat honorowy objęli wojewoda pomorski oraz marszałek województwa pomorskiego.
Broker Inwestycje. Największy deweloper na Kociewiu. Budujemy w Czersku, Starogardzie Gdańskim i Gdyni. Wybierz sprawdzonego partnera, któremu zaufały już tysiące rodzin. Broker Inwestycje. Budujemy dla Was.
Po reklamie.
Czy ona z nim spała, czy było baraba?